Witam, nazywam się Katarzyna Kołodziej i chciałabym zaprezentować krótki pokaz na temat COSMIC Cancer Database, czyli The Catalog of Somatic Mutations in Cancer. Jest to opracowana przez ekspertów baza danych, która obejmuje szeroką gamę mutacji somatycznych powodujących raka u ludzi. Mutacje somatyczne, warto przypomnieć w tym miejscu, to takie, które obecne są jedynie w komórkach tkanki nowotworowej i nazywamy je zmianami nabytymi, czyli niedziedzicznymi. Cosmic jest wspierana przez zespół ekspertów, którzy ręcznie zbierają dane dotyczące mutacji wszystkich rodzajów raka u ludzi. Dane pochodzą głównie z literatury naukowej, która dotyczy znanych genów raka lub z dużych międzynarodowych konsorcjów. Dane są regularnie aktualizowane, czyli 4 razy do roku, a sam projekt istnieje już od ponad 15 lat. Cosmic jest jednym z największych repozytoriów informacji na temat mutacji raka u ludzi. Skupia się na identyfikacji czynników napędzających lub tych zaangażowanych w genezę każdego guza. Celem tego projektu jest przesiew tego panelu linii komórkowych, komórek rakowych pod kątem potencjalnych związków terapeutycznych oraz w celu zbadania korelacji między mutacjami somatycznymi a wrażliwością na leki. Strona internetowa COSMIC Cancer Database zawiera, można powiedzieć, dwa główne typy danych. Pierwsza grupa danych to dane o wysokiej precyzji, czyli te wcześniej wspomniane, zbierane ręcznie, dobierane przez ekspertów, ukierunkowane panele do badań przesiewowych genów. Są to też recenzowane artykuły, czynniki środowiskowe, historie pacjentów, czyli metadane, no i znane i podejrzewane geny raka i jego mutacji. Drugą grupą danych, które możemy znaleźć na stronie, to dane całego genomu. Mamy tutaj opis ponad 37 tysięcy genomów, co pozwala na profilowanie chorób już na poziomie genomu. Analizy w tym obszarze mogą być używane do odkrywania nowych genów, które sterują mutacjami. I tak, mamy tutaj okienko wyszukiwania.
I to okienko akceptuje bardzo wiele różnych parametrów, jak nazwy genów, opisy chorób czy składnia mutacji. Pasek nawigacji pozwala na wyszukanie konkretnych baz opisowych treści, plików do pobrania czy klasyfikacji chorób nowotworowych lub też kontakt do działu pomocy COSMIC. Natomiast dolny panel po lewej stronie zawiera informacje o powiązanych witrynach i przekierowania do innych powiązanych ze stroną baz danych. COSMIC zapewnia dużą liczbę widoków graficznych oraz tabelarycznych. Pozwala na interpretację i eksplorację dużej ilości informacji. Dane można także eksportować w pożądanym dla nas formacie. Witrynę można przeglądać na bardzo wiele sposobów, aby badać wzorce mutacji na podstawie np. genów, próbek czy fenotypów. Przeglądarka genomu COSMIC ułatwia analizę danych poprzez łączenie struktur genów i sekwencji genomu ze złożonymi mutacjami genów. Tutaj na slajdzie pokazany jest przykładowy wynik wyszukiwania dla raka płuc. I zakładka po prawej stronie prezentuje 20 najczęściej zmutowanych genów według wybranej tkanki, natomiast wykres rozmieszczenie różnych typów mutacji dla wybranej przeze mnie tkanki. I tutaj jeszcze przykładowa karta, która przedstawia przegląd danych, które można zobaczyć dla jednej wybranej próbki. I mamy tutaj szczegółowe informacje o pacjencie. Diagram kołowy przedstawia każdy chromosom genomu jako segment, a każdy typ danych pokazany jest jako oddzielna ścieżka na obrazie. No i najechanie kursorem myszki na wykres zaznacza genom, a kliknięcie wyświetla wybrany region w przeglądarce genomu. Taki wykres daje jasny przegląd wszystkich wariantów strukturalnych, pokazuje nieprawidłową ekspresję genów, liczby kopii oraz mutacji punktowych kodujących i niekodujących dla tej jednej konkretnej wybranej próbki. Podsumowując tę krótką prezentację, COSMIC gromadzi i standaryzuje informacje w jednej bazie danych i zapewnia przyjazne narzędzie oraz funkcje analityczne, pełniąc tym samym rolę kluczowego zasobu w genetyce raka u ludzi. Bardzo dziękuję za wysłuchanie.